Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, koło fortuny. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz monet. Sedno, koło fortuny. Człowiek może czuć taką zmienność, zmienność uczuć. To może mieć coś wspólnego z portalem społecznościowym. Również człowiek może czuć, że raz jest na wozie, a raz jest pod wozem. Rano może poczuć taką porażkę, a wieczorem może dojść do wniosku, że dobrze, że tak się stało. To jest takie szczęście w nieszczęściu. Ta znajomość czy związek jest na zasadzie wzlotów i upadków. Tutaj nie ma jednostajności, która jest ważna w związku. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Człowiek uwikłał się w sytuację, z której chętnie by wycofał się i poddał się. To jest walka i obrona, ale człowiek sam się uwikłał w to, na swoje życzenie. Tutaj jest pokazana walka, gdzie nie liczymy się z przeciwnikiem i uparcie trzymamy się swojej decyzji. Stoimy przy swoim. Nie dopuszczamy do ugodowych rozwiązań. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz monet. Tutaj są pokazane dwa aspekty. Pierwszy aspekt mówi tak. Kto oczekuje ode mnie miłości, może być rozczarowany. A drugi aspekt jest taki, że należy budować stały związek. Jedna ze strony nie pragnie namiętności, natomiast związek jest stały i solidny. Ta osoba jest wierna, ale bez porywów serca. I to może być trudne. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.